O, chyba zacząłem. <laughs> Nie pierdolę. Nie pierdolę. O, macie. No i zajebiście. Super. Dżunglę mi piknęło? Nie no. Co? Jak na to? Ja pierdolę, sraka. Can I mid or top?
Chcesz topa?
Ta, no ja nie umiem.
Czy no, na pewno.
No.
Spoko.
Dzięki.
Zbanuję Teemo.
Trochę na Kylie mi się nie chce grać. Ty jak się patrzy na ciary? Chyba pousuwam te stare filmy z Brawl Stars.
Hey, Brawl Stars, Brawl Stars,
Gościu, jak ja kiedyś miałem, jak ja miałem po 50 wyświetleń na tych filmikach. O nie! Poroferosorororo. Wracaj tu do nogi. Czym by tu zagrać na tym topie? Chyba, że dżunglę mogę. Czy set będzie dobrym wyborem?
No, prawdopodobnie.
Ciekawe, jak bardzo zmisuje wszystko. Środek, lewo, prawo.
Nie można się ze mną równać.
Musisz tak, jak otworzysz Piwo to musisz powiedzieć tak. Żegnaj, rozumiem, zobaczymy się jutro.
Czekaj, czy ty na... Czemu się napisał, czy ktoś może mu piknąć Kane'a lub Viego i napisał, że mogę spikować, a ty napisałeś Kane, tak myślę. Poczekaj,
Nie.
Kurwa, to się tam ukradną.
Ja myślę, wiesz co, ja myślałem, że on napisał ten, że on napisał what, jakby, że co mam piknąć i tak dostałem laga mózgu jakiegoś potężnego, wiesz?
A już jesteś? Dobra, no i co spokojnie, no.
O kurka wodna.
Ok, jestem.
O, dobra, działa. O, co jest? Co, na serio nikt nie ma kompa z ziemniaka, że tak szybko się ładuje?
Dysk issue.
A, no tak, zapomniałem, procesor issue.
Dysk issue.
No tak, ja mam SSD i mam dobry procesor. <laughs> Mnie to bawi.
Ja ligę na HDD-ku i mam zły procesor. <laughs> Ale raz było tak, że wczytało się mi mniej niż poniżej 15 sekund. Było tak z kilka razy.
Kurczę, ja bym poszedł pod... Dobra, je... Chodź.
Kaiju kontra Avalon. Taka walka to się sprzeda.
To musisz powiedzieć
Witaj w Summoner's Rift.
Pierwsze, co chcę zrobić, to obniżyć sobie grafikę na umiarkowanie niską.
Gram se w paletki, no co? Sportowiec.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Jeżeli kiedyś znajdę mojego ojca, cóż, lepiej dla niego, żeby dużo trenował. Jeżeli ktoś chce się ze mną zmierzyć, proszę ustawić się w kolejce.
Pojawiły się stwory.
Jeżeli ktoś chce się ze mną zmierzyć, proszę ustawić się w kolejce.
Dobra,
Dun, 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 dun.
Dobrze.
Kurczę. Co jest? Ej, skraszowało mi ligę.
No trochę in.
Oho. Ale sraka. Tak zminimalizowałem sobie Lola, tak popatrzę, patrzę sobie na OBS-a z nudów i nagle wchodzę do ligi, bo myślę, że już mam creepy, nie. Tak nagle jeb, wyłączenie.
Przywoływacz wrócił do gry.
Tak, to będzie dobra rozgrzewka przed moją walką z wielkim Kanji.
Jaki smutek.
Pierwsza krew.
To mówiłam wczoraj, że wystarczyło, żeby ci napisał, że po prostu sorry, nie będzie mnie, nie? A nie żeby czekać i się nastawił, a potem na to.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
By być najlepszym, trzeba pokonać najlepszego. I widzę w tobie najlepszego. Zamknij się przez nie! Moje pięści zaraz spotkają się z twoją twarzą.
Nie! Ale straker.
Packer, maker, packer. Baker, baker.
Rozbijam w twarzy! Dzięki temu mogę tłuc przez cały dzień i nawet nie złamię pazura. Jeżeli kiedyś znajdę mojego ojca, cóż, lepiej dla niego, żeby dużo trenował. Rozwalam łby!
Ja pierd...
Wszyscy chcą być jak ja, ale tylko ja jestem jak ja.
Sojusznik pokonany.
Co to było?
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie wiem.
Idiotisiu.
Gdzieś blisko szykuje się walka. Futro mi się rozproszyło.
Zostałeś pokonany.
Umrzesz, umrzesz, umrzesz. Nie, on się wyhealował.
Co ten Kayn?
Sojusznik pokonany.
Nie.
Nie chodzi o to, ile razy upadniesz. Chodzi o to, ile razy staniesz potem na nogi.
Koniec serii.
Technika sprawdza się w wadze lekkiej.
Nie wiem, mój support jest odklejony.
Dlatego nie chciałem grać bota. Oddałem tobie ten zajebisty zaszczyt, ty się tak nie rage'ujesz jak ja.
Zamknij się grzecznie! Zaczynamy rozróbę!
No i super, umarłem, bo ten Mordekaiser jest OP!
Zostałeś pokonany.
Jak mi się nie chce grać w ligę.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
A więc tak wygląda przegrywanie.
Gadać.
Każdy ma jakiś plan, dopóki nie wyląduje twarzą na ziemi.
Przeciwnik pokonany.
Zbyt włochaty dla ludzi, zbyt ładny dla Wastajów.
Wróg sieje spustoszenie.
No to super. Nie wiem, czemu ja takiego useless supporta.
Patrzcie, worek treningowy.
No jeszcze mu zgankował, no czemu tak? Poddajmy się w 15, proszę.
No spoko. Nie wiem, fajnie, aby mój support miał myśleć.
Fajnie, jakby dżungler umiał myśleć, on w ogóle komuś zgankował? A...
Ta, nam zgankował i umarł, a co?
No, a mnie zgankował i sfarmił creepy, jak umarłem.
Koniec serii. Przeciwnik jest nie do
Mhm.
Mam plan.
Okej.
powstrzymania.
Następny nexta zagram po prostu Yuumi, a ty sobie coś zagrasz na bocie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Nie umiesz grać Yuumi.
Umiem.
Nie chcę ci się obrażać, ale...
Twoja matka. A, nie, no kurwa, tarczę ma z dupy, no.
Wróg sieje spustoszenie.
Ty kurwa, kutasie pierdolony. Psycha mi się już siada. Aż się z nudów, kurwa, już mi się odechciało grać tak bardzo w ligę, że teraz sobie będę OBS-a ustawiał. Mam trochę za mało FPS-ów, muszę sobie ustawić niższe ustawienia tego ścierwa. Kurczę, zaraz będę musiał od nowa. Po tej gierce muszę od nowa streama zrobić, bo muszę poustawiać kilka rzeczy inaczej.
No.
Ty. Jak było to, żeby nie mieć takich...
Sojusznik pokonany.
A, spierdalaj.
Dawaj.
No dobra, no to go klepię.
Przeciwnik pokonany.
I...
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Seryjny zabójca. Przeciwnik jest legendą.
Dobra, rozgrzałem się.
Przeciwnik jest legendą.
No ja też.
Jesteś downem?
Nie chce mi się F15.
Ej, czy
Zniszczono twoją wieżę.
jeśli wyłączyłem cienie, to Z nie, to nie ma Zeda w grze.
No, to tak, a to. Czy jeszcze jest proste pytanie?
Wszystko fajnie i pięknie, dopóki ktoś nie dostanie wstrząsu mózgu. To będzie boleć!
Sojusznik pokonany.
Mama zawsze powiedzcie mi.
No nie wiem, przecież jego pasywka jest tak kurwa broken.
Przeciwnik dominuje.
Nie mam komentarza.
Przeciwnik jest legendą.
Ale jak nie wiem, jak ktoś mi powie, że Mordekaiser to gówno, to jest jebanym kurwa idiotą.
Przeciwnik pokonany.
Gram pewnie na jakiś kurwa setny poziom.
Kaiser to najlepszy czempion, o co ci chodzi?
To prawda. Nie wiem, przecież to jego pasywka kurwa, to, że on się healuje i bije kurwa milion, zaraz się popierdolę, no kurwa.
Powiedzieć ci ciekawostkę?
No.
Wiesz, że Mordekaiser rozwala seta, jeżeli gra dobrze?
Wiem. Kurwa, a co chłop robi?
Przeciwnik jest boski.
Chyba nie zauważyłem, powiem ci naprawdę.
Drużynie przeciwnej.
Jeszcze Mordekaiser pewnie mnie kontruje.
Sojusznik pokonany.
Nie wiem jak, ale kontruje.
Prawie to poczułem. Ludzie mówią, że nie lubią przemocy, ale wszyscy i tak ją oglądają.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, wiedziałem. No i chuj, no i chuj.
Przeciwnik jest legendą.
Przecież on bije, kurwa. <laughs>
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Przecież on ma 2000 AP, kiedy ja mam dopiero 1200. No co to kurwa jest? Mi się już tego nie chce grać. Chłop ma nawet nie jest kurwa 15 minuta, chłop ma więcej
<laughs>
Nie chodzi o to, ile razy upadniesz.
killi niż kurwa twój stary napijany z browarem.
Chodzi o to,
Nafidowałeś go.
No jak mam go nie fidować, jak ja pod wieżą stoję, on się kurwa
<laughs>
Sojusznik pokonany.
E używa i mnie wyciąga, no kurwa cały czerwony jestem już pewnie.
Mordekaiser. Welcome to Brazil.
Aż się kurwa na kamerkę w telefonie popatrzyłem, już kurwa cały czerwony jak burak jestem.
i oni Była taka spokojna.
Chodź tu, penisie jebany. Nafiduję go. Chuj ci w dziurę.
Idę ci pomóc go zabić.
No jak ja już mam loa. Co to było?
No to nie chyba.
Co ty odjebałeś? Kurwa no. Jebany kurwa kretynie, pierdolony kurwa, nie wiem kurwa, no chuj ci w dupę, no ty kurwa
Muszę kupić takie coś dla mamy.
<laughs>
kretynie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ej, czaisz to, że on się zamienił w ciebie, a ty nic nie robisz.
No właśnie mnie to zastanowiło i ja się przez to tylko śmiałem.
Zniszczono twoją wieżę.
Mi się chciało już płakać, ale przez to, to mnie trochę rozbawiło. Ja pierdolę 0,9, o kurwa.
A więc tak wygląda przegrywanie. Nie lubię tego.
A, poddajmy to proszę. Jak ktoś tego nie podda, jest jebanym kretynem. Irelia tego nie...
To do widzenia.
Kurwa, jest 9 na 29. Nie gram w tą grę. Chodźmy zagrać w Minecrafta na Aternosie, kurwa.
Przeciwnik jest legendą.
Też tak myślę.
Wyjdź z tej gry.
Nie mam damage'u. Poddajmy się po prostu.
Wyjdź z gry. Wyjdź z gry. To nie ma sensu.
Po prostu co się poddajmy. Dostałem jakąś brąz 4 supporta.
A więc kurwa, trzymajcie się, adios. Jebać życie.